Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Mam na imię Piotr, to jest program Kuźnia Smaków. Dziś ostatni element. Biszkopt imbirowy z mikrofalówki. Jeśli macie mikrofalówkę, jest to idealny sposób, żeby zrobić szybko biszkopcik. Nieduży deserek, możecie nawet użyć w innej formie, możecie dodać innych smaków, na przykład, nie wiem, imbirowy, albo cynamonowy, albo jakiś korzenny, albo jaki tam jeszcze? Co tam możecie dodać? Jakieś sproszkowane maliny, sproszkowane jakieś owoce. Możecie spróbować dodać. Jeszcze tak nie robiłem, ale pewnie i tak to by wyszło. Parę świeżych owoców dodać do środka. Wtedy będziecie mieli fajny, fantastyczny deserek na szybko, bo dosłownie w 2 minuty i będzie gotowy. Dobrze, przejdźmy dalej, pokażę Wam, jak go zrobić. Biszkopt imbirowy. Oczywiście zaczynamy od wbicia jednego jajka. Dodamy łyżkę cukru. Teraz lekko ubijemy to jajko. Nie musicie nie wiadomo jak dużo ubijać. Dodamy imbir, właśnie smak. Oczywiście proszek do pieczenia, łyżeczkę. Damy jedną czubatą łyżkę mąki pszennej i wszystko wymieszamy. Tutaj bierzemy szklankę, papier do pieczenia, żeby był z dna i po bokach po prostu obłożony tym papierem, żebyśmy fajnie mogli odczepić ciasto, gdy urośnie. Wlewamy ciasto do środka. Mikrofalówka do środka trafia cała zawartość i nastawiamy 2 minuty. Po 2 minutach będzie gotowe. Zobaczcie, jak urosło. Fantastyczne. Teraz wyjmę. Genialne.
Ja będę tutaj potrzebował małych kawałków. Oczywiście możecie to pokroić na takie krążki. Również fajnie można coś z tego zrobić. Ewentualnie później ringiem wytnijcie. Zobaczcie, puszyste. Ja tutaj porozrywam na małe kawałki, takie jakie chcę, jakie będę używał do deseru. Moi drodzy, to by było dzisiaj na tyle. Pokazałem Wam, jak zrobić szybki biszkopt imbirowy. Mam nadzieję, że Wam przypadnie do gustu. Dajcie znać w komentarzu, czy taki format Wam się będzie podobał, że tworzymy jakieś danie i ciągiem macie film z dnia na dzień każdego elementu. Czy wolicie, powiedzmy, w jednym filmie wszystkie elementy, żeby stworzyć takie danie. Nie zapomnijcie o daniu lajka, subskrypcji tam na dole, a po więcej już niedługo. Trzymajcie się, hej!